Siema, tutaj Szymon, się nagrałem swój kolejny odcinek z C S A i widzowie, dzisiaj gramy mój pierwszy skrzydłowy, oczywiście na odcinku. Yy... No co za debile, no! Przerwę techniczną sobie wzięli. Przepraszam widzowie za tych debili. Yy... No dobra, mi się granatów nie chce. Oszczędzamy. Ogólnie widzowie mam Prima i zakupiłem sobie takie ładne dwie berety. Bardzo dużo ładnych rzeczy zakupiłem. No ogólnie rzeczy zakupiłem. Dużo. Bardzo. Skrzynki też. Yy, no, bardzo mi się podobają te. Akurat ja je kupiłem normalnie za sześć czy siedem złotych. A ja w trakcie tej przerwy technicznej przypomnę Wam o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę. No i oczywiście napiszcie ten komentarz. Napiszcie jakiś miły komentarz, a przypnę Wam serduszko z miłą chęcią. Yy, jeżeli oczywiście też chcecie ze mną zagrać na przykład, to ja bardzo chętnie sobie z Wami pogram. Yy, przerwa techniczna jeszcze. O dobra, lecimy. Lecimy widzowie, lecimy! Pyk. Dobra. O Boże, zapomniałem. Ale mnie... Aha, dwóch na jednego. Zajebiście. Super. A mój kolega ma lagi chyba. Ale zabił jednego. Dobra, sobie górą pójdziemy. Aha, dobra. Super. Chyba zwróciłem na siebie uwagę. Co? Od tyłu mi kurde wleciał. <clears throat> Dobra, ja mam dzisiaj jakiegoś słabego Prima chyba. Mój kolega chyba oszczędza i to bardzo. Nic nie kupuje. To może być dobra strategia, ale i też błąd. E, dobrze gra Glockiem. No, dobry jest.
Kurde. Dobra, ja się odpalam. W tej chwili nie ma, kurde! Ze mną się tak nie robi. Człowieku. Dobra. A nie, dobra, to jest X M K, ja nie chcę. Napiszcie w komentarzu, czy to ładny skinek. Ja sobie wezmę ten małpi kamuflaż, fajny jest. Aha! Nie wiedziałem, że tam w ogóle stanąć można. Dobre. No to sobie może tak S G pięćset pięćdziesiąt trzy. Myślisz, że cię mordko nie słyszałem? Ja wiem, że ja tak po chamsku zrobiłem. Aha! Dobra, to fajnie. Ale kampił mi tu ziomek. No w sumie też, ale no. Kurde no. Ah. Nie wiem, co mam widzowie powiedzieć. Jeden rozwalony, drugi tak średniawo. <clears throat> No dobra, lecimy, ziomeczku. Ale, ale go rozegrałem na I Q. Tak ograny ziomek na I Q został. <clears throat> Co? Dobrze! <clears throat> Aj, ale M V P leciał. Boże, M V P. M W P. Czy jak coś. Dobra, nie, walić to. Sobie kupię dwie berety, sobie eko zagram. Sobie może później A W P kupię. Co ja zrobiłem? Ej, yo! Trzy strzały w głowę jeszcze! Co to jest? Dwóch gości, dwu, dwie, dwa strzały w głowę, nie? Jakbym był czterem jakimś. Może jestem? Nie, no nie. O! Widziałem, że się to schował. Kurde. Cholera. Przeszkadza mi tu coś, no. O, dobra. No to lecimy. Nie chcę jakiegoś ksema, wywalaj mi z tym gunwem. Ja, ja lubię kałachę, ale aktualnie mi się po prostu nie chce. Zrozumcie to. Ale, ale porobiłem kolegę. Ale ładna ma, mamy cztery. On ma jakby. <clears throat> To teraz antyterroryści, może sobie tak rewolwerem zagram. Lubię całkiem grać rewolwerem. Tylko minus jest taki, że ma trochę mało amunicji. Co on tu zrobił? Kolego! Co się patrzy? Gdzie się patrzysz, kolego? Hm. E, może tak sobie zagram jeszcze tym rewolwerem. No dobra. O. Co on tam robi, kurde? Co on taki dobry jest na tym? M cztery A cztery. <coughs> Sam siebie, kurde, walną fleszem. Poszli górą. Co? Aha! To ziomek miał po prostu takiego laga mózgu. A ja po prostu byłem głupi, bo się tam nie popatrzyłem. Dawaj. Nóż. On nie umie grać jak kałachem w ogóle, nie? Kałachem on nie umie chyba grać. Yy, no kałach jest niecelny, no. Trzeba mieć dobrą rękę do tego. <laughs> A ja mam. <laughs> Kurde no! Ta ten co tu robi? Kanapeczkę seje, kurde. Co może obiadek? No w sumie pora obiadowa, no. Niech mu będzie. Smacznego. Przecież mu hajda walnął. Nie, czemu on nie przeładował szybciej? Czemu on w ogóle U S P ma? Kurde no. Wkurzony jestem na niego. Dobra, sobie zagramy rewolwerem. <clears throat> Chodź, ziomeczku. Pobijemy te dzieci. A, dobra. Muszę mieć zawsze przeładowane. No. Jaki śmieć. Kamper pierdzielony. Ty kamperze, kur... Śmieć. A ten co robi? Ten co robi w tym barze? Kurde się wódeczki. Dobry. Brawo. Ale nie wyciągaj tego noża, bo on tam jest. No człowieku, co ty robisz? Eee... Nie, nie jestem Ukraińcem. Na szczęście.
Dobra. Trzeba ich tu zagrać na umysł. Polecimy tutaj. Walniemy pyk. Cristiano Penaldo. Robimy pyk. Prawie go zabiłem! Nie no, nie umiem trafić! Czemu on nie... Czemu on nie wszedł do tego smoka? O, to jest pytanie. Jezus Maria, co tu się dzieje? Dobra, biorę moją tajną broń. Pepe Bizona. To jest taka tajna broń. Ja tym tak rozwalałem ludzi. Tak ich wkurzałem. No a ten co odwala? Dobrze, brawo, jednak... Jednak, jednak... Dobrze, brawo! Super! <laughs> Kupuję wszystko, co mogę, nie? No nie! <coughs> Kur... Jakie grubasy! Pierdzielone. No dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Nara!